Przekonany. Czy tortilla będzie w McDonaldzie, czy też nie?
A ona nie ma, wrapy się skończyły.
Siemano wiarec, iifym Chef, jak widzisz po tyle, dzisiaj robimy test tortilli, więc jeżeli tego nie robisz, nie subskrybujesz tego kanału. Najwyższa pora zamienić również na szary, bo zbliżamy się do jakiejś liczby osób, które obserwuje ten kanał, czyli ja tworzymy ten pakiet i dzisiaj wiesz co zrobimy? Zrobimy makro test tortilli, czyli jedziemy kupić wszystkie tortille, jakie są dostępne, a czy ogólnie pokażę ci tak, patrz to, mamy już te tortille z... Tu są ciasta, więc patrz to, już ci zapowiadam, że będzie e-book z przepisami z ciasta, patrz to, pokażę ci. A, dam ci spoiler, czemu nie? Będzie tak, Snickers, mleczna kanapka, tak się prezentuje, ło, bym to zjadł, ale nie, bo muszę tortille kupić, wszystkie jakie są w Poznaniu i stestować, czy która jest najlepsza, czy snickersowa, czy... Nie, to nie są tortille. A ty jeszcze zacz to, tu jest Ferrero Rocher, czaisz to? Patrz to, Ferrero Rocher. Więc jeszcze raz powróćmy do lodówki, co my tu mamy? Mamy tutaj latynoską tortillę, latina y, tortilla. I mamy tutaj kawałki kurczaka, takie są makrosy, a to będziemy oceniać zaraz smaki makrosy już przy stole. A tu mamy z Biedronki kurczak curry. Kurczak curry jest danie ekspres, to jest z Biedry. Tu masz makrosy, zaraz ci pokażę przy stole. I jest jeszcze kolejna opcja z Biedronki, jest to tortilla gyros, da, również danie ekspres. I tu masz makrosy, jeszcze nie, a, za, makrosy przy stole, co, co, co ty sobie myślisz? Fasola, zobaczymy, czy taka sama fasola będzie w środku, okaże się już za chwilę. A teraz spadam do Netto i do jakiegoś jeszcze jednego sklepu. Wiesz dlaczego? Ło, wszystko mi spadło z lodówki. Bo y, musimy stestować wszystkie tortille, jakie są dostępne gotowe. Bo dzisiaj jest test gotowych tortilli, makro test, idziemy do fury, gościu i gościarko. I co, jestem już pod Netto, spadam sobie zobaczyć, co tam jest w środku. Sam jestem ciekaw, czy trafię coś nowego, dobrego, więc idziemy sprawdzić, chodź ze mną. A więc słuchaj, to albo jestem ślepy, albo tu nie ma to tortilli, więc trzeba będzie atakować kolejny sklep, ob obczaję sobie Żabkę, albo na przykład Kaufland, więc no trudno, nie ma. Czeku, zakładam maskę, ewakuuję się stąd. Dobra, więc jeszcze szybka obczajka na mrożonki, ale nie ma w ogóle, patrz to, mrożone pączki, sztos, ale to nie dzisiaj, nie, nie na ten odcinek. No nic, nie ma, to zabijam się, idę do Kauflanda. Wchodzę do Kauflandu i niestety te już mam. Część to Arabika. A nie, tamte mam latynoskie. A to są Arabika. Ja mam tą, widzisz? O, latynoska. A teraz arabska. Patrz, co to jest. Skyr taki do dorwania. Polecasz go?
Ja?
Nie, tamta pani.
Tak.
Wow, jaki trik. Ej, to jest jakiś dramat, patrz to, spisek, wszystko inne jest. Są krokiety, są gotowe dania, masz tutaj obiady, masz pizzę, masz zapiekanki, a cześć to, a nie ma tortilli, więc no nic, lecę do następnego sklepu. Mam złe wiadomości, patrz co się stało. Znowu latina i znowu ta, arabika. Dobra, więc patrz to, w końcu znalazłem coś takiego tylko, ale tam nic nie, nie było. Patrz to, w Piotrze i Pawle nie było, w Żabce nie było. Udało się na stacji znaleźć, ale jest kicha, bo nie znam makrosu, więc ciężko będzie to oszacować. Tam w składzie była tortilla, kura. Idziemy do chaty, jeszcze lid po drodze i do chaty. Z racji tego, że gotowe tortille to również są na przykład takie jak z Burger Kinga, okazało się, że sobie stwierdziłem, że podjadę sobie kupić i zobaczymy właśnie, co tu prezentują. Czy ma pan jakąś tortillę? A, a są jakieś wrapy?
Sprzedajemy. Te wrapów też nie ma.
Okej. No to dziękuję panu bardzo. Cześć, to jedziemy do Maka.
Oddychaj, oddychaj.
Jest Mako, to jest tak przeciwko! Zatem próba McDonald's, jak nie to biorę sznur i się zabijam. Jeżeli napiszesz komentarz, nie rób tego gościu, to to rozważę.
Dobrze, że nie ma kolejki.
O, nie ma kolejki, dobrze, że live jest za trzynaście minut, a jestem w samochodzie.
Pum! Wolne, uwaga, zaraz się przekonamy. Czy tortilla będzie w McDonaldzie, czy też nie? Czy dzisiaj jest udany dzień, czy też nie?
A ona... A ona nie ma, wrapy się skończyły.
A dzisiaj awaria tortilli i po prostu wrapy niedostępne. Dzień dobry pani, czy panu?
Dzień dobry, płatność jest tylko gotówką.
Nie wiem, czy to pan, czy pani. Tylko gotówką, okej, ale mam pytanie, czy są mcwrapy dostępne dzisiaj tutaj?
McWrapy, tak?
Znaczy tortille, tak, mcwrapy.
Tak, klasyczny albo z bekonem.
O, biorę dwa. Gotówką płatność tylko?
Tak.
Kurde, nie wiem, czy mam. Lecimy dalej. A czy nie, że mają być i, i zamówienie się zgadza. Bo źle zrozumiała i powiedziała to.
Ja też źle zrozumiałam.
No właśnie, to lecimy dalej, że w sensie, że lecimy dalej do tego live'a, bo z dziesięć minut.
No.
To jesteśmy już na miejscu, live odpalony. Siema, siema, widzisz, Young Czeku budynek jest na filmie. Jesteśmy już przy stole, jak widzisz, live trwa. No i co, zaczynamy mega makro test wszystkiego. Ogólnie będę pokazywał tak, makrosy, cenę, najważniejszy smak. Staramy się to zrobić tak, żeby poukładać to od jednego do, znaczy od pierwszego smaku do najgorszego smaku, czyli sobie ocenimy. Co jest najlepsze, co jest najgorsze, dowiemy się już za chwilę. Dobra, więc kroimy sobie te burrito. Dobra, więc zaczynamy sobie od tego burrito. Jest to burrito z Lidla, jeżeli chodzi o cenę i makrosy są następujące. sześć fatu na sto, dwadzieścia osiem gramów węgli, jedenaście gramów białka, dwieście szesnaście kalorii na sto gramów, a tortilla ma dwieście dwadzieścia. W Lidlu cena około pięć złotych, więc teraz najważniejsze, zobaczmy jak wygląda w przekroju, jak się prezentuje, jak smakuje. Dobra, więc patrz to, tak się prezentuje tortilla w środku w przekroju, zobaczymy jak smakuje. Ale pycha. Burrito, no. Na razie to jest na pierwszym miejscu. Więc patrz to, w przekroju prezentuje się to następująco. Mamy tutaj tak, kukurydzę, paprykę, jest to dosyć pikantne, mięso jest z kurczaka. Cebula smażona, syrop glukozowo-fruktozowy, błonnik bambusowy, człowieku, wszystko fit. Zdjęcie symboliczne to jest to, a tak to wygląda w rzeczywistości. O. I tak samo tutaj zobaczymy. Siemanko, mam prawie czterdzieści lat i nigdy w życiu tyle nie zjadłem, szacun. Wow, Wojtek K. Mam nadzieję, że to K to nie jest, że jesteś poszukiwany.
K. czterdzieści złotych.
Według mnie jest podobne całkiem to. Chcesz spróbować? No właśnie chcę ci dać. A, gorąco. <gasps> Wow, ale tu człowieku poszedł poparzenie palcy piątego stopnia. O, jestem cały mokry. Knut! Witam! Siemano Knut, witam cię na odcinku. Na razie największe pozdro ma Wojtek K. Więc teraz tak, przechodzimy do konsumpcji tego. Wow, Soko wjechał, siema! Siema Soko. Przegiąłeś pałę, człowieku. Kolejna tortilla, jeżeli chodzi o makrosy i ceny są następujące. Do dorwania jest w Biedronce i tak wygląda w przekroju, a tak się prezentuje na obrazku. Jest w ogóle taka niepikantna. Chcesz sprawdzić?
No.
Czuć dużo groszku tutaj.
Wegeta.
No, taką, taki ma po prostu mm, pospolity posmak. Cena była chyba z tego co pamiętam za dwie tortille sześć złotych, czyli jest to taniej, dwukrotnie mniej, no bo tam za pięć złotych mam jedną sztukę, nie? A tu mam aż dwie, ale jeżeli patrzę na gramaturę, to zobacz to. Bo ja patrzę teraz na gramaturę, to ma dwieście dwadzieścia gramów, a ta ma dwieście pięćdziesiąt gramów obydwie. Niby jest jedna, ale jest dwukrotnie bardziej dopompowana niż ta. I to jest fakt, bo dużo więcej tam było. Czyli bierzemy sobie teraz kurczaka z Konspola, jest to byczeku Latina, Latinoamericana. Więc pokazuję ci tak. Tak się prezentuje Tortilla najpierw pokażę w przekroju. Jeżeli chodzi o makrosy i cenę są następujące. Nie ma szału, nie? Tego mięsa tu jest mało, więc patrz to. Dobra, więc patrz to, tak się prezentuje w przekroju. Tak się prezentuje w... na obrazku. <laughs> A taka jest rzeczywistość. Czyli no ci powiem, że trochę się różni. Lepsza niż tamta. No. I mamy tu znowu, mamy tutaj kukurydzę, paprykę. Czy jest to podobne? W mojej opinii, skromnej mojej opinii, ta jest lepsza. Wjeżdża na drugim miejscu, a na trzecie człowieku Biedra zjeżdża z Wegetą na numer trzy. Wegeta, Biedra zjeżdża na numer trzy. Więc to jest aktualny ranking. Mi się wydaje, że najlepsze z McDonalda będą pewnie. Latynoska tortilla z Konspolu, czyli z Biedry i tak dalej, w Tesco to droży ma takie makrosy. Zobacz to, lepsze makro i według mnie lepszy smak, bo makrosy w tej w tym kurczaku były takie, zobacz to, takie macie makrosy, dwanaście tłuszczu, cześć to dwanaście fatu tortilla, a tu jest sześć, czyli ma dwa razy mniej, dwa razy mniej fatu. To na sto gramów kalorii ma dwieście trzydzieści dziewięć, a to ma sto dziewięćdziesiąt dwa, czyli jest to różnica potężna według mnie, jak na taką małą tortillę. Dobra, więc kolejna tortilla, jeżeli chodzi o makrosy i cenę są następujące. No i teraz zobaczymy, jak to smakuje. Tortille były robione w piekarniku, czyli tą lepszą metodą. To wjeżdża na trzecie miejsce, czyli będzie Biedra myślnik gyros, a na czwartym miejscu Biedra kurczak. Oceń też skład wszystkiego. Większość ma jednak podobny skład. trzydzieści sześć procent mięsa, przyprawy, regulator kwasowości, <laughs> sos siedemnaście procent, ocet spirytusowy, skrobia modyfikowana, przyprawy, człowieku. Jest naprawdę spory skład, więc no, no nie jest to najkrótszy skład, więc też nie powiedziałbym, że to jest jakiś tam, wiesz, super eko i tak dalej. Teraz sobie zrobimy tą tortillę arabską z Konspolu. O, czyli Konspol teraz wjeżdża z sosem tysiąca wysp. Tak się prezentuje tortilla w środku, jeżeli chodzi o makrosy i ceny są następujące. Podobne bardzo, ale chyba lepszy niż tamten.
Tak?
Mhm. Bardzo jest to wszystko podobne, bo to jest jakby to samo, tylko innej firmy.
To samo.
Ale według mnie ten Konspol jest ciutkę lepszy. Konspol Gyros zostaje na, czy wjeżdża na trzecie miejsce. Teraz wiekopomna chwila, bo zaczynamy, wiesz co, teoretycznie wyższą półkę, bo cenowa półka to była wyższa, bo wjeżdżamy teraz sobie z tortillą z B P. Tortilla z B P, ona kosztowała dychę, czaisz to? Tortilla kosztowała dychę. Dlatego, że to była, wiesz, niby robiona na ciepło, dostałem ją, więc, więc mi się wydaje, że wiesz, ugrzanie jest również w cenie. Teoretycznie jest lepszej jakości, bo są świeże warzywa, a nie ma takich, wiesz, lodówkowych, nie? Tortilla z B P prezentuje się następująco. Jeżeli chodzi o makrosy, to nie mam pojęcia, niestety ci nie powiem. Tego, co było napisane tam, to był tak, kurczak, warzywa sezonowe i wrap. I sos te, jakiś tam, ale makrosów nie, po, nie podali mi. Ja bym to wli-, wliczał na pewno jako taką tortillę z McDonalda i bym, bym po prostu zważył ją i na przykład y, odpowiedziałbym makrosom do na przykład takiego McWrapa. Wow, w przekroju naprawdę sztos. Patrz to, w przekroju wygląda następująco. I spróbujmy sobie ją. Ten kurczak chyba z lepszej jakości niż tamten. Patrz to, tak się prezentuje w środku ten kurczak, więc jest naprawdę taki bardzo dużo lepszej jakości, no. Jednak cena też robi swoje, bo dychę za tortillę na stacji, którym się nie najesz, no nie wiem, przemyślałbym to.
Na pierwszym miejscu wjeżdża, nazwijmy to B P tortilla. Ale ten sos taki, powiem ci, nie przekonuje mnie. Ten sos taki psuje smak. Jakby dali przed zwykły ketchup, dla mnie to byłaby o wiele lepsza opcja. Dobra, to mamy stestowane, to mamy stestowane. Teraz przechodzimy do faworytów dzisiejszego odcinka, bo jednak co jak co, McDonald's tutaj powinien być faworytem, bo też były najdroższe, bo chyba były po dwanaście, po trzynaście złotych. W Burger Kingu wrapów nie ma. Cześć to? W Burger Kingu wrapów nie ma. I dlatego tylko mam tortillę z McDonalda. Akceptujesz to jako gotowe dania, bo w sumie to są gotowe dania, bo otrzymujesz tylko gotowe danie. Jedną mamy z bekonem, a drugą mamy bez bekonu. I patrz to, nie oznaczyli, nie oznaczyli. Tu mi wcisnęli czerwone, a tu mi nie wcisnęli nic. I teraz co ja mam z, z, zgadywać? Dobra, więc otwieramy i dowiemy się, o, jak to pachnie! Normalnie rukola czeku taką, jak posadziłem w ogrodzie i wyrosła. Jeżeli chcesz skubnąć tortillę z B P, człowieku, dorzuć tą dwójkę do Beny i jedź do Maka. McDonaldowa tortilla prezentuje się następująco, jeżeli chodzi o cenę i makrosy są następujące. I teraz wiekopomna chwila. Naleśnik na stół, nóż do ręki i kroimy ją na pół. Przekroje prezentuje się to następująco i pora to stestować, jak to smakuje. Uwaga. Mhm, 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 mhm. To jest pycha. No właśnie ta tortilla z maka, rzekł, wjeżdża na podium, na pierwsze miejsce. Jest super. Jest to jakiś sos, czy to jest ta bez bekonu? Powiem ci tak, jest na pierwszym miejscu, rzekł McDonald's to McDonald's, jest najdroższa. Link do kanału i tu ci przypominam, że będą najlepsze przepisy, jakie do tej pory... O kurde. Michasia, widzisz te krople potu? To nie jest dlatego, że jest tu ciepło, po prostu z wrażenia zacząłem się pocić, zawał serca, wszystko się zgadza, dzwońcie tam pogotowie! Michasia, zwariowałaś, ale to ty masz mega pozdrowienia na odcinku, nie wiem co powiedzieć, nie wiem co powiedzieć, Michasia, mózg pa paruje, otwórzcie okna, chyba będę mdlał. <laughs> Otwieramy. Ostatnia tortilla, ostatnia tortilla, ostatnia tortilla, otwieramy. Otwieramy, sprawdzamy jak smakuje. Patrz to, tak się prezentuje tortilla z bekonem, jeżeli chodzi o makrosy, ceny są następujące i teraz zrobimy sobie tak. Tortilla na stół się rozwaliła. Bierzemy nóż. Dzieci, odsuńcie się! Będzie niebezpieczeństwo. Kto ma, nie ma osiemnastu lat, proszę wyłączyć ten kanał. Będziemy tu kroić tortillę na pół. Miało być śmiesznie, wyszło jak zwykle. Czeku, bekon tutaj wystaje. Sztos. Tak się prezentuje tortilla w przekroju. W przekroju już dużo ładniej niż złożona była finalnie. A tymczasem spróbujmy tej tortilli z bekonem. Kurczak jest zapanierowany. Ta pierwsza według mnie smaczniejsza, więc bekon daje fajny posmak, ale ten sos według mnie jest dużo gorszy tutaj w tej. Taki no, no chrzan czuć. Jak ktoś lubi chrzan, no to może jest okej, nie? Ale dla mnie ja tak ci powiem, że wiesz, chrzan, chrzan od czasu do czasu zjem. Ale czy tutaj to pasuje? Zastanowiłbym się bar- bardzo mocno. Ta z bekonem ma ciulowy smak przez ten sos. No właśnie, to jest to, to jest to. Macie rację, macie rację. Zapraszam cię na live z testowania, z challenge, czego live'y są teoretycznie wtorek, w czwartek albo w niedzielę. Jakieś dni na przemianę z filmami, więc oczekuj i bądź na live'ach, bo Się pojawi na odcinku. Właśnie na tym odcinku pojawia się Michasia, która ma specjalne mega, mega pozdro. Ale oczywiście Soko ma też mega, mega pozdro, więc również pojawia się na odcinku. A Wojtek K, normalnie Wojtek K również pojawia się na odcinku. Czeko trzy osoby dzisiaj pojawiły na odcinku, więc wszyscy macie mega, mega pozdro. Gorąco, normalnie jakbym czeku jadł tortillę na basenie. Powiem ci. Dobra, jeszcze raz ci pokażę. Tortilla z bekonem prezentuje się następująco. No i co? Robię nic innego, jak ładuję ją do pyska i musicie chwilę poczekać. A jak będę mlaskał, serdecznie cię zapraszam, odejdź od odbiorników. Daję to na miejsce numer dwa. Na drugim miejscu i teraz trzeba zmienić tak. Tortilla B P jest na trzecim miejscu, czyli czeku Right B P kończy na trzecim miejscu. Na czwartym miejscu mamy burrito z Lidla. Na piątym miejscu jest Konspol yy, z kurą. Na szóstym miejscu jest czeku Konspol z gyrosem. Na siódmym miejscu jest biodra, biedra, biodra, biodra to mnie bolą. Yy, Biedra gyros, a na ósmym miejscu jest chuda kura z Biedrony. Czyli tak się prezentuje klasyfikacja mega biegaczy tortillowych. Cześć to, taki jest ranking, taka jest prawda, taka jest smutna prawda, czego mówię jak jest. Masz Max Kolonko, Nowy Jork. Cześć to. Dziś w Max T V dowiemy się, jak to wszystko wygląda. Zobaczymy, czy tortilla to jest biznes. Więc patrz to, jesteśmy po odcinku, po teście wszystkiego, więc patrz, taki mokry, człowieku lampy, człowieku tak wygrzał, jakby na solce był. A ciągle blady, więc jeżeli się podobało, dawaj łapę w górę, dawaj suba, za dzwonek, widzimy się wkrótce w kolejnym materiale na kanale, który będzie już niebawem, a tymczasem jeżeli chcesz więcej makrotestów i dotrwałeś do końca tego odcinka, napisz teraz komentarz makrotest i będę wiedział, że dotrwałeś do końca odcinka. Pozdrawiam cię serdecznie, Joinara, i widzimy się już wkrótce. A i czekaj, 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 gościu i gościarko, tu masz jeszcze trzy ostatnie filmy, są mega, mega sztosy, więc obczaj sobie, są lepsze niż ten. Pa, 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 pa!